Nauczanie domowe, 8 maja, Dzieje Apostolskie, rozdział 20, wersety 17 i 18, 28 do 32 i 36. Paweł, posławszy z Miletu do Efezu, wezwał starszych Kościoła, a gdy do niego przybyli, przemówił do nich. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, nad którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, by pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez 3 lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi. Po tych słowach upadł na kolana i modlił się razem ze wszystkimi. To przemówienie do starszych Efezu jest pięknym świadectwem, jak Paweł rozumie posługę pasterza, posługę biskupa, prezbitera, kogoś, kto jest przełożonym w Kościele. Ma kierować Kościołem Boga. To ważne stwierdzenie, bo oznacza, że pasterz ma za zadanie wyznaczać szlak, wyznaczać drogę, po prostu prowadzić. Zwróćmy uwagę, to nie jest tylko wykonywanie jakiejś pojedynczej czynności. To nie jest tylko jakaś specjalizacja w jakimś dziele pobożnym. Chodzi o to, że Kościół ma być kierowany przez pasterzy, że Kościół ma odnajdywać tę właśnie drogę poprzez osobę odpowiedzialnego, przełożonego, pasterza. I Paweł pokazuje wyraźnie, że to Duch Święty ustanawia tych przełożonych, że to Duch Święty jest tym, który namaszcza do tego, aby oni dobrze wypełniali tę funkcję. Przyjrzyjmy się, do czego Paweł wzywa tych pasterzy. Przede wszystkim do odwagi w ujawnianiu błędów, do tego, aby oni nie bali się stawić czoła czemuś, co jest niewłaściwe, nieboże, czemuś, co nie służy wspólnocie, czemuś, co powoduje rozłamy i niepokoje.
Dlatego Paweł mówi, aby ci właśnie pasterze z odwagą nazywali po imieniu te właśnie zagrożenia. I Paweł pokazuje trzy pojawiające się wewnątrz wilki drapieżne, przewrotne nauki, które mieszają, i rozbicie, poszarpanie stada. Tym sytuacjom, tym zagrożeniom powinien pasterz się zawsze przyglądać. Zawsze powinien to brać pod uwagę. Te wilki są określone jako kłopotliwe, uciążliwe, ciężkie. Ta drapieżność w przekładzie polskim ma oznaczać niebezpieczeństwo, ale w oryginale chodzi o to, że to jest kłopotliwa sytuacja, że ktoś jest między nami i powoduje zranienia, powoduje kaleczenie. I jeszcze ciekawy detal. Polski przekład jest taki, że nie oszczędzają stada, a w oryginale to wyrażenie może być przetłumaczone też jako nie powstrzymują. Czyli zadaniem biskupa, prezbitera, pasterza jest zatrzymanie czasami stada, które pędzi rozpędzone w niejasnym kierunku. Wilk nie będzie powstrzymywał, wprost przeciwnie, wilk napędza, tak żeby stado rozpędzone się rozpierzchło. I właśnie w tym znaczeniu nieoszczędzanie oznacza niezatrzymanie, niepowstrzymanie przed tym pędem ślepym, owczym, bezmyślnym. Drugi element to przewrotne nauki. I Paweł mówi, aby uważać, ponieważ one są odwrócone, one są przeciwne, one nie są proste, ale właśnie takie, które poprzez swojego różnego rodzaju przemieszanie, pokręcenie powodują zamęt, powodują niejasność, powodują niepewność. I zadaniem pasterza jest ujawnianie, pokazywanie, tłumaczenie, wyjaśnianie. I ostatnia sytuacja to jest rozbicie. Dokładnie znowu to słowo czy wyrażenie, które zostało tam użyte, oznacza to zagrożenie, że się odciąga, że się rozluźnia tę wspólnotę.
I pociąga się za sobą, nie za Jezusem. I to niebezpieczeństwo Paweł podkreśla, że to odciąganie polega na tym, że ktoś powoduje, że za sobą ciągnie tych uczniów, nie prowadzi za Jezusem. Trzy zagrożenia. I Paweł też pokazuje, ale też praktykuje trzy odpowiedzi. Ta odwaga to oczywiście fundament, ale to, co należy robić, to Paweł pokazuje. Należy czuwać, po drugie należy upominać i po trzecie należy razem się modlić. To są trzy lekarstwa, które Paweł daje pasterzom. Czuwanie, upominanie i wspólna modlitwa. I to powinna być broń dobrego pasterza. Broń prawdziwego pasterza, tego, który prowadzi owce. Odważnie i jasno. Czasami wolniej, ale pewniej.